To zdecydowanie najmocniejsze brzmienie drugiej koncertowej jesieni z Radiem OKO. Marta Mierzejewska, ze mną część zespołu Morhana. Witam serdecznie.
Witamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tworzycie, pracujecie od 2006 roku. Powiedzcie trochę naszym słuchaczom o owocach tej pracy.
Powstała pierwsza epka w roku.
2009.
Powstała druga epka w roku.
Nie, jest mnóstwo nagrań w internecie i mamy tak naprawdę dwie wydane epki w taki sposób już sensowny, studyjny. No i mamy za sobą przede wszystkim mnóstwo koncertów, bo stawiamy na koncertowanie. Myślę, że tą energię, którą mamy i przekazujemy w naszej muzyce, najłatwiej i najfajniej też prezentuje się, jakby przekazuje się ludziom bezpośrednio, a nie siedząc w studiu i tam cyzelując nagranie, tak? Dlatego stawiamy na muzykę live bardziej. No ale myślę, że nowa płyta jakoś niebawem się ukaże. To zaczynamy pracę teraz nad płytą.
O tej energii już za moment się przekonamy. Wy w swoim brzmieniu łączycie te mocne uderzenie z folkiem. Czy trudno odnaleźć jest tą równowagę między jednym a drugim i kto decyduje o tym, ile czego będzie?
O tym, ile czego jest w naszej muzyce, to decydujemy wszyscy, a przynajmniej tak się staramy. Nie, myślę, że nie. Że, znaczy, a propos tego, czy trudno jest odnaleźć jakąś taką równowagę. My wszyscy słuchamy takiej muzyki mniej lub bardziej, częściej lub rzadziej, więc chyba po prostu jakoś to naturalnie wychodzi, że panowie przynoszą jakieś riffy gitarowe, my przynosimy ze skrzypaczką, ja gram na flecie, tak, przynosimy jakieś tam melodie swoje i jakoś to wszystko jedzie do przodu i wszyscy jakoś to zgrywamy. Także to nie ma tak, że jest jakiś...
Każdy ma swój własny wkład w muzykę, także jest w zespole 6 osób, które wykonują. Także z tej mieszanki powstaje nasza muzyka.
Dobrych metalowych kapel trochę mamy. Niewątpliwie wy należycie do tej grupy. Mówią o was, że macie takie unikalne brzmienie.
Dziękujemy.
Jak sądzicie, co na to wpływa?
A kto tak mówi? <laughs>
Właśnie, to zależy.
Rozpisują się o tym w internecie.
Myślę, że oryginalne jest połączenie fletu i skrzypiec z taką ciężką muzyką gitarową. Nie wiem, chyba na rynku warszawskim, tak mi się wydaje, byliśmy jedną z pierwszych takich kapel, jak nie pierwszą, z takim instrumentarium. No i to jest duch tej muzyki, to nie ma jakby możliwości powiedzenia, co na to wpływa. To po prostu jakoś tak samo jedzie i samo nas uskrzydla i samo się nakręca, tak myślę.
Mnie bardzo intryguje ten folk obecny w waszej muzyce. Skąd czerpiecie te folkowe inspiracje?
Zewsząd. Od bretońskich, przez jakieś takie irlandzkie nuty, również tam myślę jakieś tam elementy polskiego folku też się znajdą. Kiedyś się śmialiśmy, że nawet czasem gramy po zakopiańsku, ale to też się zdarza i to jest fajne. Taka mieszanka.
Ja niestety na ten temat nie mogę dużo powiedzieć, bo jestem tylko perkusistą.
A jesteś właśnie perkusistą, który od niedawna gra w zespole. Jak się odnalazłeś w tym składzie?
Tak, dokładnie gram od połowy października. Odnalazłem się tak, że znalazłem Morhanę poprzez ogłoszenie w internecie.
Ciepło cię przyjęli, czujesz się już taki swój?
To nasz człowiek.
Czuję się bardzo swój. Mam za sobą już dwa koncerty, ten aktualny, który zaraz się odbędzie, jest trzeci.
Zatem powodzenia. Mówicie, że pracujecie nad płytą, więc czego wam życzyć w tym świecie muzycznym?
Przebicia.
Tak, dużo folkowych imprez, dużo folkowych festiwali i dużo ludzi, którzy będą chcieli nas słuchać. I przede wszystkim bawić się przy tej muzyce, bo o to w niej chodzi.
Ja wierzę, że z takim brzmieniem o to przebicie nie będzie trudno. Życzę wam dobrej zabawy w Ostrołęce, bo o to w tych naszych koncertach naprawdę chodzi.
Na razie jest świetnie. Myślę, że damy z siebie wszystko, żeby nasz koncert też się podobał publiczności.
Zespół Morhana.
Hej! Nie bójcie się, naprawdę.
What it was we who done this to me. My soul is filled with hate and pain. I must go and seek the justice. So they obey my revenge. The power that they brought to earth, forbidden, angry and full of fear, soon corrupted their weak minds and headed the field with their hearts. Sick and tired of let's go. Didn't expect that only know. I'm satisfied around and near. Blood in my rage and angry. Wait the lands for you to see. Endless war for reckoning. Evil that man do prevails. God can I to his man. And God created the world. The black tree falls in the souls. Like warriors fighting the fight. The people are meant to die. Like God created the world. The black tree falls in the souls. Like warriors fighting the fight. The people are meant to die.
Dziękujemy ślicznie, Avalon! Nazywamy się Morhana.
Prophets and war, wages and heart, shoulder to shoulder, we'll never die. Legions tonight, hellborn and dark, souls are alive, as the much so glorious might, sons of a god, tyrants of louder, walk out red blood, we bring the terror and breathe out the light, not to survive. We are one tonight. We live, we die, we kill, we rise, we live, we die, we kill, we rise. America! Metal Man! America! Metal Man! Break the silence, waiting for the dead of night. Vengeance boiling, he pretends to kill the light. And when it's out, it's looking for. Listen and more, and you'll hear it. Back at your fancy old man, buried in a nameless grave. Now he has risen, miracles have to say. Lord, but that is looking for. Listen and know, and you'll hear him. Back at the wall. Hey, yeah, back at the wall. Bakers and buried in my lowest shame. And for this timeless soul is gone. In empty burning hell and holy one. Bodies returned to prove them wrong.
So wrong!
Pozdrawiamy słuchaczy Radia OKO. Czy jakie to jest radio?
To ja powiem cześć, nazywamy się Morhana.
Pozdrawiamy słuchaczy Radia OKO.
Dobra, a ty powiesz pozdrawiamy. Nie?
No. Pozdrawiamy, cześć, nazywam się Morhana, pozdrawiamy słuchaczy Radia OKO.
No to ja powiem cześć, nazywam się Morhana, a ty powiesz pozdrawiamy słuchaczy.
Tak.
Deal? Dobra. Czy już możemy? Tak? <laughs>
Tak.
Cześć, nazywamy się Morhana.
Pozdrawiamy słuchaczy Radia OKO.